Witam Was serdecznie. Wybrałem się w poszukiwaniu fryzjera. Gdzieś tu kiedyś widziałem fryzjera, ale nie jestem pewien. I trochę się chodzi takimi uliczkami, to wyścigowe kurczaki. Nie jestem pewien, czy dobrze idę, czy jak tutaj zabłądzę, to nie wylezę. Tak sobie ludzie mieszkają. Gdzie tak sobie ludzie mieszkają? Ale nie, tutaj nie idę, muszę się cofnąć. Muszę się cofnąć, bo nie wiem, skąd to niby jest dokąd, ale ja nie znam. Tu macie TV, możecie sobie pooglądać. Lepiej się cofnąć i iść główną drogą. Tutaj jak się zagmatwam, to nie wylezę. A widzicie? Niebezpieczeństwo. <laughs> Żeby tutaj w lesie nie wyleźć. Dobra. Cofnę się i idę do głównej drogi. I będę szedł główną drogą. No tutaj ktoś ma taki bajzelek, nie? Dobra. Widzimy się za chwilę. No i się 3:30 rozstawiają się z jedzeniem, patroszą ryby, zobaczcie, jakiś ściek. A ktoś śmierdzi, tutaj krew wypływa z tego. Tu myją wozy. Ciekawe, czy znajdę. Ciekawe, czy znajdę tego fryzjera i tą drogę. Powiem wam, że kiedyś jechaliśmy tu samochodem z taksówkarzem i gdzieś widziałem tego fryzjera, ale nie będę zapuszczał się w te... Zobaczcie, ile kotów. Nie będę zapuszczał się tutaj w te uliczki, bo ciężko wyjść. A to jest tak duże, że jak się pogubisz, żeby wyjść, to musisz mieć czasami ze 2 godziny. Tu jak ładnie mają pełno roślinek. A ci ludzie tacy biedniejsi hodują sobie te roślinki, a te roślinki w sumie same rosną. Tylko wystarczy je podlewać, widzicie, tam mają donicę u góry. I później sprzedają. No i taki mały biznesik mają od razu, nie?
No. Także widzicie, przy każdej chatce jakiś sklepik. A mimo tego jeszcze są duże sklepy, które też się utrzymują. A hałas. Taki zaduch tutaj smród. Taki zaduch i smród. O, jaka willa wielka. Dzisiaj nie ma za dużo wiatru. Tak, za chłopaki buty sprzedają. Widzicie? Wieczór się zbliża, to się teraz biznes zaczyna i można sobie różne buciory kupić, takie Reeboki, jakie chcecie. Adidasy, Reeboki, wszystko co chcecie. Nieźle, nie? Makasih. Trochę przestraszeni byli, że tak włączyłem. Nagle tu gościu się pojawił znikąd. I kurde ich kameruje, a wiadomo skąd oni te buty mają, nie? Dobra, szukamy dalej fryzjera. To jest takie skrzyżowanie Honda Adidas. Tu chłopaki już gotowi do działania, przygotowują żarcie, bo zaraz się zacznie godzina jedzenia. O 4:00 zaczną kończyć pracę. A ja odbijam w lewą stronę. Tak. Jak nie znajdę fryzjera, to chociaż się przejdziemy w koło, nie? Pani ma taki wiejski kapelusik fajny. Nie wiem, gdzie wyjdę. Laboratorium. A, to mniej więcej wiem, gdzie jestem. A tutaj widzicie taki obwoźny bakpao. Taki obwoźny, co wam mówiłem. Ma różne... Od koloru zależy jaki smak, tak? Tu ma poznaczone. Wrzuca na parę i jest. Raz. No i takim samochodzikiem pojedzie. W stanie sobie rozwozi. Tutaj mamy kurczaka, tofu z grilla. Taka jadłodajnia. Szybko. A fryzjera nie ma. Ayam bakar. Kurczę, o tutaj jakiś korek, może nie iść w tą stronę.
Gdzie ja dojdę, jak pójdę w tą stronę? Nie wiem. Gdzieś. No dobra, gdzieś dojdę, jak nie znajdę fryzjera dzisiaj. Tutaj widzicie jedzenie, tam samochody, dziupla. Ja wam kiedyś pokazywałem dziuplę. Tutaj. Jeszcze taka zaducha robi, jakby miała burza być. Może odkryjemy jakiś inny sklepik. Tutaj taki sklepik, gdzie jest wszystko, opony można kupić. Muszę patrzeć pod nogi, bo zobaczcie, co tu się dzieje. Nie? O, zakład ślusarski. Zakład ślusarski. Dobra. Muszę być czujny, bo mogę skończyć w takim rowie. Dobra, na razie nie. Muszę czekać, aż ten wyjedzie. O, tam można sobie kupić puchary, okulary. A tutaj co to jest? Taki punkt. A, tutaj można takie elektroniczne rzeczy. A, nie zapytałem, tutaj telewizory mają. Okej. Oni tu rozbierają na te podzespoły. Taka plotka. Pełno tych takich telewizyjnych różnych. Hello guys. No, nie krzyczeli. Niektórzy by krzyczeli. Dobra, udamy się tutaj w lewą stronę. W lewo, później w prawo. Ale się na mnie tutaj trum. A tu taka ładna maszynka, co? Sam czasu do czasu można znaleźć. A ja tu gdzieś krążę. Coś cuduję. A, tu tak zakorkowane, bo tu wjechać w taką małą uliczkę, to oni później nie mogą wyjechać, nie? Nie mogą się minąć dwoma wozami. I idziemy dalej. Zobaczymy, gdzie ta droga wyprowadziła. Ta droga wyprowadziła do mnie do domu może. Tak mi się wydaje. Ale nie ryzykuję, bo jak ktoś sobie drogę skraca dwa razy dłużej do domu. Pędzę dalej. Tu jest już open, ale co to jest? Boisko, może szkoła. Good food, pralnia. Nie wiem, nie znam się. Minoga. Gdzie jest minoga? Ciekawe, gdzie wylezę, nie? Patrzcie, tyle wszystkiego jest, ale fryzjera, żeby znaleźć, to nie ma. Pójdziesz do centrum, to będę musiał jechać do mojego fryzjera, to zajmie cały dzień. <laughs> I sklepik z pitaszkami znalazłem, widzicie, tam można sobie ptaki kupić. Albo jedzenie dla ptaków. Te banany to jest jedzenie dla ptaków. Takie skrzynie. Nie skrzynie, klatki dla ptaków. O, tu takie ładne świergulki. Tutaj można sobie olej kupić, jakiś zlewany. Wymienić olej tutaj można. O, może tak. A tutaj można sobie kupić jedzonko. Takie eleganckie. Nie wiem, idę jakąś uliczką, zobaczymy, gdzie ona mnie doprowadzi. Tutaj coś naprawiałem, jakieś wozy. Dynamo, Body Repair, Tune Up. Naprawiałem samochody, a tutaj można sobie kupić ryż różnego rodzaju. Na wagę. Można sobie kupić na wagę. W workach różnego rodzaju typ. Tam fajki są. A, widzicie? Można sobie kupić różne rodzaje ryżu. Tutaj są takie na wagę. Yes. It's a good rice.
Iya.
To są
Beras.
różne odmiany.
Beli apa?
O. Macie tutaj ryż czarny, niełuskany, a tu macie ryż łuskany. No zobaczcie, jaka cena jest tego, 24 tysiące, to później wam przeliczę. A tu jest ten ryż czerwony. No nieźle, nie? To jest ten sam, tylko niełuskany. No, bo także można sobie ryżu kupić różne odmiany, jakie się chce. Zależy do jakiej potrawy może sobie kupić ryż. Do ryby jest inne. Widzicie, to jest, każdy ten jest taki inszy. Ten jest inszy, każdy jest inszy. Mają inne kolory, widzicie? Te mają podobne kolory, a te już mają inny kolor. Tylko nie wiem, czy to jest za kilogram, czy nie jest napisane. Za kilogram, czy za taką puszkę, nie? No taka puszka to będzie. Taka puszka to będzie. Taka puszka to będzie kilogram ryżu na pewno. No idziemy dalej. Znalazłem ryż.
Znalazłem jeden salon, tak się nazywał, salon piękności, ale tam była pani i powiedziała, że ona mężczyzn nie obcina. Nie obetnie mi włosów. No, albo tak było, jak byłem u innego fryzjera na przykład, to kobieta nie obcinała. To zawsze facet, jak wołali jakiegoś faceta. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale tak było. Zresztą to był damski, tak czy inaczej, no ale salon. To takie podwórko, jak w Dziębowie, u wujka. Tutaj też masz jakiś salon, ale wanita. Kasus wanita to jest wanita. Wanita to jest kobieta, dla kobiet. To facetów nie ma. Tu jaki ogródek ktoś ma fajny, nie? Taki ogród, on sobie warzywka uprawia. No, czyli to już drugi salon dla wanita. Czyli dla kobiet. Dla faceta nie ma. Nie ma gdzie mi obciąć. Buka open. Tu jest chyba. Tu jest chyba. Is a barber? Uciekł. Zobaczcie, jak wygląda barbershop. Zobaczył białego i gościu zwiał. Muszę się ubrać. No tu są takie różne te. Tu są ceny. Zobaczymy. Poszedł, zginął gdzieś, kuźwa. No, tak wyglądam ja. Trochę zgrzany, nie? Nie wiem, gdzie on jest. Tak jak widzieliście, gościu się schował. Gościu się gdzieś schował, poszedł, znikł. Nie wiem, przestraszyłem go chyba. Także wyszedłem z salonu i się nie obetnę. Zresztą widać było, że no już widziałem chyba 4 czy 5 różnych takich barberów, no ale ten to był najbardziej taki dziadowski. Szkoda się nabawić jakiejś wszawicy albo jego strata. Tylko że tani był. Jakieś 3 złote. <laughs> Ale to ogólnie nie jest drogi fryzjer. No nie, ten co mnie strzyże, to dostaje 7 dolców.
Moto. Dobra, idziemy, szukamy drugiego, jak nie, to trudno. Pan do klubu. Witamy w Pan do Klubu, ale co to jest? To jest jakaś szkoła, bo widać jest na zielono, ładnie pomalowana szkoła jest na zielono. Mapa Indonezji. Jak sobie myślę o tym fryzjerze, zachód słońca się powoli zaczyna. O tym fryzjerze co myślę, poszedł, uciekł. O, jaki ładny wóz hydrauliczny, aż się świeci. Uciekł, bo biały wszedł w i spanikował. Uciekł gdzieś nie wiadomo gdzie, znikł. Czekałem, czekałem, już nie nagrywałem. Czy nagrywałem? Poszedłem, no to jest... Widzicie? Tam są te... Jairaja, tam są te... A, zapomniałem jak to mam. A, film zrobiłem. Filmik na temat tego zrobiłem, tych kukieł, co tam były z tyłu. Ale widzicie, jak wszedłem do tego, tam gdzie kobiety były, gdzie kobiety sobie włosy robią, to było elegancko, czyściutko. Tutaj wszedłem do faceta i leżał na oknie, dłubał w nosie i... O, jaka maszyna. Dłubał w nosie, żeby się wziął i posprzątał trochę, to nic. No ale niestety, no tak to jest. Tutaj wejście do jakiejś dzielnicy. <laughs> Pani nie wierzyła. Zobacz, myślała, że ją wzrok mylił. Biały idzie. Trąbią, bo biały idzie. Tutaj jest do wynajęcia. Nie, na sprzedaż. No co ja bym z takim wielkim tym robił? Znaczy coś by jakby tanio było, to bym sobie coś tu zrobił. Klientów w koło jest masa. O, co on tutaj ma? Jakieś ramki? Jakiś ślusarski sklep? Zakład? To idę pod taką górę se. Zobaczymy, gdzie dojdę. Nie wiem, czy dobrze odczytałem, ale to jest Caritas. Charitas. H tutaj się nie wymawia. Czyli to jest Caritas. Tak mi się wydaje. Tutaj pan pilnuje. A, to może jest związek te Caritasu i oni tu pilnują. Widzicie? Wszędzie ma swoje łapy Caritas. Nie chcę się rozkminiać, nie chcę rozkminiać się na temat Caritasu, ale znam różne, różne wersje. To jakie fajne, co? Te chatki. Znam różne opinie na temat Caritasu.
Jak znajomy oddał do Caritasu, oddał ubrania. Masę ubrań oddał. Przywiózł z Niemiec masę ubrań. Chciał otworzyć sobie taki sklep z tym, no, z ubraniami na wagę. Ale tam mu się sprawy pokomplikowały i został z tym wszystkim, został z tymi, tak wam będę opowiadał, tutaj będę wam pokazywał. No i został z tymi wszystkimi ubraniami, nie mógł tego sprzedać nawet za jakieś marne grosze. Nie wiem, jak, o, tutaj się coś powaliło. No ale to nie o tym. No i to wtedy wziął to wszystko, zapakował i zawiózł to, o, klinika akupunktury. A patrzcie, akupunktura. Akupunktura. Tak? I wziął to wszystko, zapakował i zawiózł do Caritasu. I po jakichś 3 dniach on patrzy, a to wszyscy ludzie, a tu ludzie w jego miejscowości chodzą ubrani w te ciuchy, bo on tam przebierał te ciuchy, to mniej więcej wiedział, co on tam wkłada. Co to były za ciuchy. Patrzę, a tu w tych ciuchach ludzie zaczynają chodzić. Myślę, że Caritas to rozdał. No to jest jedzonko takie różne. Takie różnie ich nie jedzonko. Fajne. Myślę, że to Caritas rozdał, a to się okazało, że to baba z Caritasu wzięła te wory do domu i sprzedawała ludziom. Miała jakiś tam biznesik mały i z kimś tam i komuś to sprzedała i ten ktoś normalnie za kasę sprzedawał. No także on nie mógł zrobić biznesu. On nie mógł zrobić biznesu, a ten. Dziewczynki tam szkolne machają. On nie mógł zrobić biznesu, bo się nie opłacało, a baba z Caritasu wzięła, sprzedała i zrobiła biznes. Proste, proste. A, już wiem, gdzie jestem. Znalazłem te wieżowce. Hello! Tu młodzież szkolna. Patrz, wyjdę przy moich wieżowcach, tylko że z tyłu. A to nieźle. A tu jest fryzjer. Jest dwóch fryzjerów. Buka. Buka to jest open. Hello. Can I cut them in?
Mamy 25 za obstrzyżenie głowy.
Are you cutting hair?
Nie? Gościu mówi po angielsku. No ten chociaż jakiś widać, że jest lepciejszy, tam są badmintona grają. Dobra, poczekamy. Jakie fryzury. Nie. Wyglądam tak. Po obcięciu. Jest jeden?
Nie.
Terima kasih. No, to wyglądam tak. To jest taki pan. Co z nim? To jest jeszcze taki kaczor, widzicie? Donaldy tutaj jeszcze były. Dobra, patrzę i spadam. No, to jestem po obcinaniu. To tam jest... Jeszcze zobaczę, czy będę... No nie, z domu nie będę widział, bo to jest z drugiej strony mojego domu. Tam są moje wieżowce. To będę pamiętał. Ten gościu mnie obstrzygł dobrze. Trąbią na mnie. No, muszę wam powiedzieć, że ten gościu był tak. Jak tam siedziałem i tam kogoś strzyg, to miał takie zwolnione obroty, nie? Obstrzygł mnie tak, to wam pokażę. Jak na razie najładniej z tych wszystkich mnie obstrzygł. Co byłem, tam u trzech byłem. Czy u czterech. No to ten był najtańszy i najładniej mnie obstrzygł. Dobra. Przerzucę wideo szybko. Widzicie tą panią, co sobie niesie na głowie?
Specjalnie przerzuciłem, żebyście widzieli, jak tutaj się pani sobie na głowie nosi takie różne fajne, chrupiaste rzeczy. Żebyście nie musieli oglądać mojej twarzy, to wam pokazałem tą panią. No i to się dosłownie znajduje to za moim blokiem. Tam są te czarne bloki, muszę uważać, żeby mnie dupy nie przejechali. Najlepiej to jakbym przeszedł chyba na drugą stronę. No, także tak. Powiem wam tak, że jak zaczął mnie strzyc, to dostał takiego powera. Zaczął jakieś tam takie ruchy specjalistyczne, chyba tędy, nie? Ruchy zaczął specjalistyczne takie uskuteczniać, że normalnie aż niemożliwe, że tak można szybko to zrobić. Obciął mnie w pół godziny, a tamtego gościa tam drylował i drylował przez godzinę. A zobaczcie jaki... Tylko nie wiem, czy tam będzie wejście. Jaki fajny parczek tutaj jest. Tam są moje bloki z tyłu. Może dlatego, że nie wiem, czy tam będzie przejście. No ale zobaczymy. No, także o, widzicie, ile tych owoców się marnuje? To się w sklepie się kupuje za pieniądze grube, a oni to, co z drzewa, to niedobre. No. Także gościu dostał takiego powera, a dałem mu napiwek. I powiem wam, że on był w sumie najtańszy i najlepszy z tego, jak co na razie zauważyłem. Także znalazłem sobie fryzjera, ale tam się robi zachód słońca. No ta droga musi gdzieś doprowadzić, nie? Zobaczcie, jaki zachód słońca tam się robi. Musi, a nie musi. To są moje bloki. Ten jeden w budowie. Tam ten drugi jest mój, tylko nie wiem, czy tam jest przejście. Dobra, to na razie tyle. Będę szukał przejścia, nie będę wam dupy zawracał już. Także do zobaczenia. Wpadajcie na kanał, lajkujcie. Lajkujcie. Lajkujcie i piszcie komentarze. Dobra, to na razie tyle. Hej. Miało być tak ładnie. No to jakie wozy robią. To są moje bloki. Tak czy inaczej musiałem iść w koło bloków. Piwo niesie. Musiałem iść w koło bloków. Tam się chciałem przejść przez te uliczki takie I wlazłem gdzieś komuś na podwórko i tam już no, w takie coś wszedłem, w taką uliczkę i niby do bloku prowadzi, ale tam jest mur wielki chiński i niestety tam się nie przedostałem. Musiałem wyleźć z powrotem naokoło. Takie to przygody, widzicie. Niby tak prosto się wydaje, ale furtek nie ma. Pawlak z Kargulem nie mieliby o co toczyć wojny. Widzicie, jakie ładne prosto z tego? No tak wam jeszcze dogrywam, żebyście widzieli. Widzicie, jest takie wejście, ale konie, nie dojdziesz do... Dojdziesz do muru. Dojdziesz do muru, ale nie przejdziesz przez mur, bo tam nie ma żadnych tych. Nic nie ma. To drogi, nie? O! Lakiernik. Jest zakład ładnie. Stolarz, ale smród. Lakieruje nitro. Tu nie powinno być nitro, nie? Śmierdzi nitro. Ale te drewno pije. Pani robi zdjęcie. Pani chce zrobić zdjęcie. Bo ja tutaj tego pana nagrywam, a pani chce zrobić zdjęcie. O, jak u dentysty. Dobra. A, widzicie, coś ciekawego wam pokazałem. Nie znam się na tym, ale ten lakier był nitro. Nie wiem, to jakiś żywicowy lakier, nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, pędzę do domu. To na razie tyle, hej. Tutaj jest zachód słońca. Bardzo ładnie wygląda, ale nie mogę znaleźć, złapać ostrości. Taka chmura. Nie wiem, czy widzicie, jak słońce teraz się chowa za górami. Za taką górą. Dobra, to na razie tyle.